No to dobra, i właśnie tak Anglia i Francja poszli sobie troszeczkę poodpoczywać na tym no parku kilka dni po wojnie, co nie, no to właśnie tak to było. Co nie, a to dobra, teraz no to zróbmy tak, ja już zakańczam ten no odcinek, co nie, no to niech to teraz będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to jak no. To a jak to będzie, co nie, no to tyle niech będzie, no to koniec gadania, czas na zakończenie tego no odcinka, co nie, no to niech już będzie ten no koniec odcinka, co nie, no to koniec odcinka, czas na zakończenie go, no to okej, no to papa, no to okej, no to papa, okej, do następnego odcinka, no to papa, cześć. No to elo, no to elo.
No to dobra Włochy, no to dobra, to już nasza tajna broń jest już coraz bliżej realizacji, co nie, no to jak, no to dobra, co nie, no to jak, no to niech tak. To będzie, co nie, no to dobra, no to jak, no to okej, co nie Włochy, no to dobra, co nie, no to jak tamta nasza broń będzie, no to mi to powiedz, co nie, no to.
Jak to będzie, no to okej, no to okej, co nie, no to dobra, no to jak, no to okej, co nie, no to dobra, no to jak, no to okej, co nie, no to jak, no to okej, co nie. Włochy, no to my tam idziemy do tej no naszej bazy BY zbudować lepszą broń, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, niech tak to będzie, no to okej, no to okej, co nie, to zobaczmy, co dalej będzie, okej, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra Niemcy, no to co, może czas na odpoczynek, co nie, no to jak, no to czas na odpoczynek, co nie, no to dobra, co nie Niemcy, ja też muszę sobie troszeczkę poodpoczywać, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to może chodźmy sobie się teraz trochę poodpoczywać, co nie, no to dobra, co nie, no to dobra, no to jak, no to okej, co nie, no to jak, no to okej, niech tak będzie, co nie, no to okej, no to może sobie teraz trochę poodpoczywajmy, co nie, no to jak, no to może sobie poodpoczywajmy, co nie, no to niech tak będzie, no to niech tak będzie, no to jak, no to tak, no to okej, no to okej, no to okej.
No to dobra, no to teraz ja wam już pokazałem Niemcy i Włochy, co nie, no to ja wam tam zaraz pokażę Anglię i Francję, co nie, no to jak, no to niech tak Będzie no to, a jak co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, no to okej, no to zaraz ja wam ich dwóch pokażę, co nie, no to dobra, no to niech tak będzie, no to okej, no to niech tak będzie, no to okej, no to okej, co nie, no to dobra, oto okej, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, no to może zróbmy tak, ja ich dwóch wam pokażę, a potem zakończę ten no odcinek, co nie, no to niech tak to będzie, no to okej, koniec gadania, czas na pokazywanie, no to jak, no to okej, to ja już ich wam pokazuję, no to okej, no to okej, co nie, no to okej, no to okej.
No to dobra Francja, no to jak odpocząłeś już sobie czy nie, no nam to teraz powiedz, co nie, no to jak Francja jesteś na coś takiego gotowy czy nie, no. Mi to powiedz, co nie, no to jak, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to idź sobie troszeczkę odpocznij, co nie Francja, no to jak odpocząłeś sobie czy nie, no mi to powiedz, co nie, no to okej, no to niech tak to będzie, no to niech tak to będzie, no to okej, no to okej, co nie, no to dobra mój kumplu Francja, idziemy sobie troszeczkę odpocząć, co nie, no to koniec gadania, czas na odpoczywanie, co nie Francja, no to niech tak będzie, no to okej. Niech tak będzie, no to okej, no to okej, no to okej.
No to dobra, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to ja jeszcze nie odpocząłem, ale dobra, co mi tam. Co nie, no to jak mój kumplu, no to chodźmy my to tam już zrobić, co nie, no to okej, no to okej, co nie, no to dobra mój kumplu, co nie, ja też muszę sobie troszeczkę odpocząć, co nie, no to ja tam idę na ławkę w parku sobie odpocząć, co nie, no to ja tam idę sobie odpocząć, co nie, no to idę się położyć na ławce, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to idę się tam położyć, no to okej, no to okej, idę się położyć na ławce, no to ten tego, no to tyle w temacie, no to okej, no to okej.
No to dobra, no to właśnie tak Anglia i Francja poszli sobie poodpoczywać, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, no to właśnie tak Anglia i Francja też poszli sobie troszeczkę poodpoczywać, co nie, no to niech tak to będzie, co nie, no to dobra, a to dobra, co nie, no to ten tego, no to już koniec gadania, czas na pokazywanie, co nie, no to niech tak to będzie, no to okej, no to okej, co nie, no to ten tego, no to koniec gadania, czas na Pokazywanie później następnego odcinka, co nie no to do następnego odcinka, co nie no to okej, no to do następnego odcinka, no to papa, no to okej, no to. Okej, no to do następnego, no to papa, cześć, no to elo, no to elo.